Cześć, z tej strony Marko. Dzisiaj pokażę Wam, jak mieć 120 level na drugiej postaci w GTA Online bez wbijania tego levelu od początku. Ja to sprawdzałem, to działa. No i skasuję tą postać, tą jedną.
Been stuck in this town, wonder where you are now. It's
Teraz, gdy mamy drugą postać utworzoną automatycznie, wybieramy ją.
you left me too soon. Heard you found someone new. I've been seeing someone lately, but he's nothing like you. Remember how it used to be.
Teraz pojawia nam się komunikat, że postać druga ma rangę 120. Czy chcesz ją przenieść na nową postać? Robimy tak, czyli X.
Smoke weed, and now all that's left for me to be is strong.
Oczywiście zmieniamy sobie wygląd postaci, na jaki chcemy, zapisujemy postać, akceptujemy. Też czekamy, aż nas dołączy do GTA Online. Chwilę to potrwa. A już mamy komunikat, że mechanika odblokowano. O. I jesteśmy. I nasza postać ma 120 level. Jeżeli filmik Wam się podobał, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału, by być na bieżąco z nowymi materiałami. To wszystko, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.